Karta na dziś, proszę Państwa, to koło fortuny. Mamy 24 listopada, mamy poniedziałek. I tarot mówi w ten sposób, jeżeli pokazuje się koło fortuny, mówi, kochani, pamiętajcie o tym, że wszystko ma dwie strony medalu, że bardzo łatwo jest stracić sterowność, dlatego też trzeba bardzo mądrze używać wiedzy, którą się posiada przy podejmowaniu decyzji i przy wdrażaniu ich w życie i w działanie. Bardzo łatwo jest przejść z góry na dół, natomiast o wiele trudniej jest wchodzić z dołu na górę. Tarot mówi tak, dzisiaj mogą zdarzać się różne rzeczy, mogą zdarzać się rzeczy, które mogą wydawać się Państwu dosyć proste do osiągnięcia. Bardzo mocno tarot jednocześnie przestrzega, abyście Państwo nie wchodzili w to bez zastanowienia się, abyście Państwo nie wchodzili w coś bez wiedzy na temat tego, jak to coś miałoby działać, bez względu na to, jaką dziedzinę miałaby ta kwestia Państwu przedstawiać. Jest jeszcze jedna rzecz przy kole fortuny, którą należy wziąć pod uwagę. Otóż tarot mówi tak, że wygrywają tylko ci, którzy mają siłę, wygrywają tylko ci, którzy mają wiedzę. Wygrywają również ci, którzy wiedzą, że nie wszystko może się zawsze udawać. Czyli jest to karta dla odważnych, dla zdeterminowanych, ale też i dla mądrych, którzy nie chcą zbyt wiele. Chcą tylko tyle, ile sami mogą udźwignąć. Trudne? Nie. Czasami po prostu warto zatrzymać się w połowie. Drugą część biegu można później dokończyć. Polecamy się oczywiście i dobrawróżba.pl na Państwa czeka.